Skoro pionowe odwierty do pomp ciepła, to zastanówmy się, czym możemy je wypełnić, czyli glikole i nie tylko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam, zaczynajmy.
Zamieszkaj na nowoczesnym osiedlu Michała Archanioła w Zielonce koło Bydgoszczy. Już w sprzedaży. Szczegóły w opisie.
Jeśli trafiłeś po raz pierwszy na ten kanał, to bardzo dobrze się składa, bo tutaj znajdziesz dawkę wiedzy i obalanie mitów związanych z budownictwem. Ja nazywam się Łukasz i prowadzę kanał Buduj z Inżynierem, a w dniu dzisiejszym pionowe odwierty do pomp ciepła. No bo czym się musimy zalać? Możliwości mamy wiele. Zacznijmy od tego, gdzie w ogóle ten układ będzie miał sens i do kogo jest ten film przeznaczony. Do osób, które zastanawiają się nad gruntowymi pompami ciepła, bo wtedy będą mieli, miały albo wymiennik poziomy, albo wymiennik pionowy, czyli odwierty, i do osób, które mają powietrzne pompy ciepła, ale w układzie monoblok, bo tam też jakby dochodzi bezpośrednio woda do układu. Te trzy grupy osób będą zainteresowane tym, czym taką instalację wypełnić dolnego źródła. Ja oczywiście czym wypełniać instalację w domu już mówiłem, jest o tym film, będziecie go tutaj, natomiast w dniu dzisiejszym troszeczkę więcej szczegółów na ten temat. No bo tak, gdybyśmy wypełnili to wodą, nie ma problemu, tylko że w przypadku meandru poziomego jesteśmy jakieś półtora metra pod ziemią, w przypadku, mean-, w przypadku odwiertu pionowego mamy sto metrów w głąb, czy w każdym razie dużo, natomiast poziomy odcinek jest na głębokości metr, metr dwadzieścia. Więc tutaj woda mogłaby zamarznąć. Teoretycznie nie, no bo jeżeli powyżej, my jesteśmy poniżej jednego metra głębokości, no to teoretycznie woda nie zamarznie, ale praktyka pokazuje, że zdarzały się lata, że woda zamarzała w sieci wodociągowej na głębokości metr dwadzieścia, metr czterdzieści. Zdarzało się tak. To nie znaczy, że ostatnie lata pokazało, że, pokazały, że jakby te zimy są mało srogie i tak naprawdę pewnie by to się nie udało, nie zamarzło i ta woda byłaby bezpiecznym, bezpiecznym elementem. Natomiast no, chcemy ryzykować, czy za dwadzieścia trzydzieści lat cokolwiek się tam stanie? Nie chcemy do tego zaglądać. To ma być po prostu wieczne. Takie jest tego przeznaczenie i po to to robimy, po to wydajemy teraz pieniądze. No dobra. No to druga możliwość, idźmy od tego, co jest najbardziej, yy, że tak powiem, zdrowe. W przypadku poblisku, pobliżu ujęć yy, wód głębinowych i tak dalej, może się zdarzyć, że projektant zaproponuje Wam solankę. Ale nie tą solankę, o którą, o której każdy myśli, czyli pompa ciepła, solanka gruntowa, solanka woda, czyli że solanka jako dolne źródło ciepła i taki potoczna, potoczna jej nazwa, tylko solanka jako woda z solą. Ona ma właściwości takie, że obniża się temperatura krzepnięcia, Gęstość mocno rośnie, no i jest, że tak powiem, najzdrowsza, czyli jakby nie wpływa negatywnie na środowisko. Ale producenci wyszli temu naprzeciw, no bo skoro solanki, to jest bardzo rzadko używane, można powiedzieć, że już praktycznie wcale, dlatego że kolejnym elementem, który jest dla środowiska dobry, to jest glikol propylenowy, bo on ma atest higieniczny, więc tak de facto moglibyśmy go nawet się delikatnie napić, nic nam się nie powinno stać. Więc glikol propylenowy jest kolejnym elementem w, jakby w takiej nomenklaturze najzdrowszy, w którym to moglibyśmy użyć, najzdrowszy dla środowiska, moglibyśmy użyć w takim, w takim układzie. Trzecim produktem byłby glikol etylenowy. On z kolei atestu higienicznego nie ma, więc pod tym względem dla środowiska jest bardziej szkodliwy, natomiast również możemy go zastosować i jest dla tej instalacji jak najbardziej bezpieczny. Ale jest jeszcze czwarty gracz. Czwarty gracz to po prostu alkohol techniczny. Wypełnienie roztworem alkoholu i wody tego odwiertu spowoduje, że temperatura krzepnięcia będzie wystarczająca, minus dziesięć, minus piętnaście, ile kto chce. Ja uważam, że minus dziesięć w takich sytuacjach to jest świat i ludzie. I co się dzieje? Bo tutaj przechodzimy, odwracamy trochę tabelę. Powiedzieliśmy sobie od najzdrowsze dla środowiska ponad bardziej szkodliwe dla środowiska, ale odwracając tą tabelę, to to najbardziej szkodliwe dla środowiska, czyli jakby mieszanka alkoholowa w odpowiednim stężeniu, która powoduje, że, że cała ciecz nie zamarznie nam do temperatury minus dziesięć stopni Celsjusza, powoduje, że mamy lepkość i przewodność zbliżoną do wody. Dlaczego woda byłaby najlepsza? Woda byłaby najlepsza dlatego, że ma najlepszą przewodność w granicach zero przecinek sześćset piętnaście, zero przecinek sześćset piętnaście wata na metr razy Kelvin i ma najmniejszą lepkość, bo rzędu jeden zero. W przypadku połączenia tego z alkoholem uzyskujemy sytuację, w której poziom krzepnięcia nam spada do minus dziesięciu, więc jest super, lepkość nam nie wzrasta i yy, prze-, przewodność cieplna nam nie wzrasta. Czyli jakby jak najwięcej możemy, jak najskuteczniej możemy tą, to ciepło z tego gruntu wymieniać, pobierać. I to jest super. No dobra, czyli mamy pierwsze miejsce środowiskowe, może ostatnie, natomiast jakby chodzi o jakość naszej instalacji, tego, że pompy obiegowe nie będą się męczyły, że nie będziemy musieli bardzo lepkiego płynu pchać, czyli będziemy mieli ciężko, żeby go tam przepompować, taki powiedzmy taką strukturę, nie wiem, jakbyśmy mieli przepompować albo przelać tężejący już kisiel zamiast wody, no to wiadomo, że to będzie trudniejsze dla naszego, dla naszego układu i bardziej go obciążające. No to zobaczmy, który z glikoli powoduje, że Ta lepkość jest, czy też przewodność będzie tuż, klasowała się tuż za tą wodą z roztworem alkoholu, bo cały czas jesteśmy w granicach, że to krzepnięcie musi być minus dziesięć. No i wtedy przewodność cieplna najbardziej zbliżona do, do wody jest glikolu etylenowego, dlatego że ona wynosi zero przecinek pięćset trzydzieści pięć. A co z lepkością? Na poziomie jeden przecinek sześć, czyli można powiedzieć sześćdziesiąt procent gorsza od wody. No i na ostatnim miejscu klasuje się ten najzdrowszy glikol propylenowy, który przewodność cieplną ma na poziomie zero przecinek pięćset cztery i lepkość na poziomie dwa zero, czyli dwa razy większą lepkość niż, niż woda. Co wybrać? No tutaj y, zależy to od Waszego projektanta i zależy to od tego, co będziecie mieli wpisane w projekt odwiertów geologicznych, bo tego się trzeba stosować. Natomiast najlepszym dla Waszej instalacji byłoby połączenie wody kotłowej z roztworem alkoholu technicznego w takim stężeniu, aby przy minus dziesięć ta woda nie zamarzała i swobodnie wtedy nasza pompa się nie zmęczy. Nasze pompy obiegowe się nie zmęczą. Najwięcej ciepła, najbardziej efektywnie to ciepło wyciągniemy, bo będziemy przepompując dziesięć razy jakby tą ciecz w naszych dolnym źródle, naszych odwiertach, to jest taka efektywność, jak w przypadku glikoli, gdybyśmy tą ciecz przepompowali jedenaście razy. Czyli jakby zawsze do przodu. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze. Czekam na Wasze komentarze. Czym Wy zalaliście swoje gruntowe pompy ciepła? A może twierdzicie, że gruntowe pompy ciepła są bez sensu i raczej skłanialiście się ku powietrznym, albo w ogóle pompy ciepła są bez sensu i skłoniliście się ku innym rozwiązaniom, typu kotły peletowe, gazowe, kominki i tak dalej. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze subskrypcje. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia za tydzień.
Zamieszkaj na nowoczesnym osiedlu Michała Archanioła w Zielonce koło Bydgoszczy. Już w sprzedaży. Szczegóły w opisie.